Nowy gracz Stelmetu do tej pory nie grał w Europie. Dziś za pośrednictwem Skype'a podzielił się z nami swoją ekscytacją związaną z grą w Polsce. Jestem bardzo podekscytowany szansą rozegrania dwóch sezonów w Europie, ponieważ dotychczas grałem tylko w Australii. Mam nadzieję, że ta przygoda zakończy się sukcesem.
Over there and help the team be successful.
Johnson ma być czwórko-piątką. Australijczyk świetnie radzi sobie na pozycji centra i skrzydłowego. Zdradził, że wzoruje się na grze Dirka Nowitzkiego.
Posiada naprawdę dobry rzut z dystansu, jak na zawodnika numer 5, a tym samym jest dosyć silny fizycznie i dosyć wysoki jak na zawodnika numer 4, na której to pozycji też może występować. No dobrze biega.
Włodarze klubu pamiętają o ubiegłorocznym transferze Davida Barlowa, który przez kontuzję zawodnika okazał się niewypałem. Nie miało to jednak wpływu na decyzję o sprowadzeniu Johnsona.
Trochę stereotypy o Polakach, ale nie będę ich powtarzał, tak, że każdy Polak to pijaki i tak dalej. No wiadomo, że no nie wolno w ten sposób podchodzić do niczego.
26-letni Australijczyk związał się ze Stelmetem dwuletnim kontraktem.